Statyw pełni bardzo ważną rolę w YouTubowaniu. Niestety, moje studio nie jest zbyt obszerne, więc nagrywanie wiąże się często ze zmianą kadrów i przestawieniem statywu. Próbowałem rozwiązać ten problem budżetowo, przerabiając lampę na elastyczne ramię. Nie wyszło to jednak tak, jak tego oczekiwałem, ponieważ aparat okazał się zbyt ciężki. Tym razem postanowiłem podejść do sprawy nieco inaczej. Na Ali dostępne są elastyczne aluminiowe statywy montowane do blatu. Przegubowe uchwyty sprzedawane są w kilku różnych długościach oraz o różnym udźwigu. Wybrałem największy, umożliwiający utrzymanie również większych aparatów. Zestaw przychodzi w dwóch kartonowych pudełkach skrywających statyw oraz akcesoria. Niestety, w tym przypadku zabrakło instrukcji. Całość składa się z kilku elementów. Poza kluczem imbusowym znajdziemy adapter 3/8 na 1/4 cala. Dodatkowo dostaniemy również adapter kulowy oraz opaskę rzepową do przewodów. Adapter wygląda dosyć tandetnie i mam obawy, czy będzie w stanie utrzymać cięższy aparat. Statyw składa się z uchwytu oraz ramienia. Uchwyt mocowany jest do stołu za pomocą regulowanych szczęk, które rozwierają i zwierają się poprzez skręcenie śruby. Całość wykonana jest z gumy, plastiku i aluminium. Wygląda solidnie i budzi zaufanie. W uchwycie poza standardowym wejściem na ramię znajdziemy adaptery na śrubę M5 oraz 1/4 cala. Można więc dokręcić dodatkowe ramiona. Chwyt ma rozstaw od 1 do 4 cm. Zamontujemy go więc również do szerszych blatów. Podczas odkręcania należy uważać, aby nie przeciągnąć śruby poza limit, ponieważ chwyt nie wróci już na swoje miejsce. Aby to naprawić, trzeba wykręcić śrubę, ścisnąć chwyt i wkręcić ją ponownie. Ramię składa się z czterech aluminiowych segmentów połączonych regulowanymi przegubami, a gwintowane zakończenia dają szeroką możliwość do wyboru mocowania.
Przeguby regulujemy, popuszczając śruby. Zakres regulacji wymuszony jest przez ząbkowane połączenie między przegubami i wynosi 180 stopni. Długość całkowita po rozłożeniu wynosi 32 cale, czyli nieco ponad 81 cm. Jednak dzięki przegubom złożone ramię zajmuje niewiele miejsca, łatwo więc je przenosić. Mocowanie statywu jest niezwykle proste. Dokręcamy uchwyt do blatu, następnie wsuwamy ramię, blokując je odskakującym trzpieniem. Po regulacji wystarczy dokręcić adapter lub bezpośrednio sam aparat. Całość prezentuje się dosyć solidnie, choć samo ramię nieco się kiwa. Jednak nie sprawia to wrażenia, że ramię przewróci się pod ciężarem aparatu. Jedynym elementem, do którego mogę się przyczepić, jest adapter. Na szczęście jest to wymienna część. Nic nie stoi na przeszkodzie, aby ją podmienić. Jeżeli podobała Ci się recenzja, zostaw łapkę. Pamiętaj również o subskrypcji i dzwonku. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!